Siema widzowie. Dzisiaj powiem wam, czy na pewno będzie koniec Szczypiorkowa, serwera, na którym się bardzo wiele wydarzyło. Bardzo dużo przeszedł ten serwer. No bardzo dużo metamorfozy też przeszedł. Nie wyglądał już jak ten sam jak kiedyś. Dużo powstało. Dodano. No tu było oświetlać jeszcze, ale czy na pewno koniec? Chodź tutaj. Kurde, za wysoko skacze. Na laptopie gram teraz, na kompie jest trochę trudniej. Widzowie, chodzi o to jakby, no że jest tak, że po prostu niektórzy chcą jeszcze tu grać, ale jeszcze nie wiem, bo nawet już dawno ich nie widziałem, nie gadałem z nimi. Wiem, że na pewno Omurek, Oskar i po Słowakia Walno. Oni na pewno będą grać. Tak myślę, ale czy Igorek, tam jeszcze był Noku, nie pamiętam dalej. Było bardzo ich dużo. Ja jestem właśnie jednym z tych najgorszych. Kurde, porzuciłem taki długi czas. Już nie opuściłem ten serwer i każdy powiedział, że to już jest martwy serwer. No nie powiem, bo no zrobiło mi się smutno. Starałem się go naprawić, żeby ktoś grał, ale cały czas był martwym serwerem. No, ja bardzo chcę go naprawić. Chcę, żeby dalej tu było dużo ludzi, ale zaś jest tak, że jak chcę, żeby było dobrze, to zaś dla nich jest tak, że no teraz to już nie jest to samo, nie? No właśnie to co mam wszystko teraz burzyć i żeby było to samo, nie? No ja nie wytrzymam, nie? Ja już nawet nie mówię, czekajcie chwilę. Nie, takie lagi. Dobra, no. Trzeba oświetlać lampami. No na przykład teraz pozmienialiśmy tak, bo wcześniej centrum było trochę inne. No jeszcze nie jest gotowe, jeszcze jest do roboty. Jeszcze jest dużo budowy do zbudowania, a na przykład, no bo te stragany i tutaj ten budynek, przenieśliśmy go, bo ten budynek, co wam pokazałem, on stał na tym miejscu, a te stragany tak tu jeden, tu jeden, tu jeden, tu jeden, tak dookoła.
Dużo się bardzo naprawdę zmieniło, nie? Ja chcę, żeby ktoś tu grał, ja chcę jeszcze, żeby serwer żył. Się mega staram ten serwer. Po prostu każdy grał, na przykład taka przykład, na przykład by się teraz tak grali, na przykład wczoraj, nie? Wczoraj koledzy z wami wszyscy normalnie grali, a drugi dzień mówią, a to już jest martwy serwer. I zrobili nowy serwer Bałwankowice. Później Umórkowice powstały. A czy nie, że one powstały, tylko powróciły, bo też był umartym serwerem. Mi zrobiło mega smutno, kiedy Omurek powiedział, że wszystko lepsze oprócz mojego serwera. Ja wam powiem serio, że nie wiem, czy nie myślę też nad całkiem odejściem. Kurde, nie umiem mówić, co ja kurwa. A, przepraszam za przykład. Ja myślę, że też chyba odejdę razem z tym serwerem. Myślę, że tak muszę się stanąć. Że jak już będę on umierał, odchodził, to odejdę z nim. Dla mnie to nie ma i tak sensu. Ja się czuję taki trochę niechciany w tym serwerze. I myślę, że tak pozostanie i tak będzie. Czekajcie. No nie no, naprawdę ja wam mówię teraz, że jak już ten serwer ma umrzeć, to ja umrę z nim. Może zaproszę tu moich kolegów z klasy, że oni zaczną ze mną grać, w końcu, może w końcu on będzie żył. No bo ja mogę zrobić takie coś. Czekajcie. Muszę coś tylko zrobić takiego fajnego.
Ja jednak tego nie zrobię ten. Ja nie wiem, czy jak już będzie umierał. No bo powiem jedno. Pod całym Szczypiorkowem bardzo głęboko jest mega bomba. Mega, mega dużo TNT jest. Mega dużo. To nie, że na przykład jest tylko w takim obszarze. To jest dosłownie na każdym obszarze Szczypiorkowa, pod każdym budynkiem, nawet tutaj pod tym, ale pod tymi nie ma, pod tymi. Ale i tak będzie taki wybuch, że na przykład te też zniszczy. Ja skoczę tutaj, gdzie miałem skoczyć. I wybuchnę razem z nim. No i nie wiem, czy będę jeszcze wtedy grał w ogóle w Minecrafta. Pewnie nie będzie on jak kiedyś. Będzie umarty jak zawsze. Bo zawsze wszystko lepsze, pamiętaj, Omurek. Bałwankowice, Omurkowice zawsze lepsze, tak? No. Ja już nawet nie mam co mówić. Bo mi się nie chce. <clears throat> A, bo to nie można jeszcze. Kurde, ale przewalone. No, pamiętam jeszcze, jak z całym serwerem, to była jakaś taka górka. Nie czy pamiętacie, ale to też było na innym serwie. Tak staliśmy. W tamtym budynku właśnie. On był tylko bardziej tutaj wtedy. I tak zrobiliśmy taką fotę. Piękną. Przy właśnie takim zachodzie. To był taki piękny czas. A i jedna rzecz, ja nawet nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Ja tak mówię, mówię wszystko, a później się okaże, że będę musiał przez Messengera. No to wszystko na tym live. Ja, widzowie, już kończę, bo ja po prostu nie chcę nagrywać. Smutku. No w ogóle nie wiem. Nawet przestaję powoli w Minecrafta grać. Powiem tak, takie coś, że zaczynam, no gram Robloxa, no powiem.